Firma Remal Spółka z o o, działając na zlecenie generalnego wykonawcy, jednego z największych dostawców instalacji hydrauliki siłowej Hydromega Spółka z o o, zakończyła z sukcesem kolejną inwestycję na terenie huty Aluminium Konin, obecnie dla Granges Konin S A, nowoczesną linię do walcowania blachy aluminiowej na zimno. Jest to największe w Polsce i Europie urządzenie do walcowania stopów aluminium. Linia ta jest w pełni zautomatyzowana, z założenia do minimum redukująca zapotrzebowanie personelu obsługującego. Firma Remal wykonywała i dostarczała także podzespoły związane z wyposażeniem walcarki, na przykład takie jak instalacje odciągowe, opodestowanie, orurowanie wodne i olejowe. Walcarka jest wyprodukowana i była montowana pod nadzorem producenta, niemiecką firmę Achenbach. Nowa linia jest jedną z najnowocześniejszych tego typu urządzeń w branży metali nieżelaznych. Nasz zespół wykonał także montaż rurociągów w pomieszczeniu przygotowania oleju technologicznego, montaż agregatów pompowych. Urządzenia musiały być precyzyjnie osiowane, a kołnierze dokręcane z odpowiednimi momentami. Zużyto kilkaset kilogramów elementów złącznych. Remal wykonał i zamontował kilkadziesiąt metrów instalacji odciągowej wielkich przekrojów, które zapewniają czyste i świeże powietrze wokół urządzenia. Instalacja olejowa była nie lada wyzwaniem. Prefabrykacja wykonywana była na znajdujących się na terenie Granges Konin halach produkcyjnych Remala. Rurociągi spawane były przez wykwalifikowany i uprawniony personel spawalniczy pod nadzorem osób z certyfikatami I W E. Wykonywaliśmy także i montowaliśmy podkonstrukcje oraz okucia już na etapie wykonawstwa fundamentów walcarki. Misa ociekowa i szereg zbiorników to także konstrukcje, których wykonaniem i montażem możemy się pochwalić. To znajduje się w bardzo obszernych i głęboko położonych piwnicach technologicznych urządzenia. Rurociągi hydrauliki siłowej z szerokiej palety materiałów były realizowane przez naszego kontrahenta, Hydromegę Spółka z o o, który także przy pomocy specjalistycznego sprzętu postawił słupy główne walcarki. W zakresie prac realizowanych przez Remal był montaż blach poziomujących pod wszystkie urządzenia z dokładnością do pięciu setnych milimetra na metr. Montując, musieliśmy sobie radzić w otoczeniu dużego zagęszczenia personelu, ale także precyzyjnych urządzeń podatnych na uszkodzenia. Nasz personel otoczony był stałym nadzorem, a inżynierowie dbali o jak najmniejszą ilość zakłóceń procesu, na bieżąco reagując i wyjaśniając problemy techniczne. Radziliśmy sobie z niełatwymi, na pierwszy rzut oka wręcz niemożliwymi do zamontowania konstrukcjami. Wszystkie napędy, również potężne w rejonie klatki walcowniczej, musiały być wyosiowane z dokładnością do pięciu setnych milimetra.
O to zadbał nasz personel obsługujący laserowe urządzenia pomiarowe. Zamontowane urządzenia podlegały odbiorom jakościowym ze strony geodezyjnej, jak również inwestora, który skrupulatnie wykonywał kontrolę. Zaprojektowaliśmy, wykonaliśmy i zamontowaliśmy wszystkie platformy wokół urządzenia. Dzięki nim można w bezpieczny sposób przeprowadzić nadzór nad procesem produkcji oraz obsługi serwisowej. Po zakończeniu prac całe urządzenie zostało wygrodzone barierkami zabezpieczającymi, które zapewniają bezpieczeństwo dla osób przebywających w pobliżu urządzenia. Po zakończeniu wszystkich prac inwestor otrzymał do użytkowania innowacyjne urządzenie, a zespół Remala, Hydromegi i nadzoru producenta obecny był przy próbach oraz rozruchu urządzenia. Zostało zbudowane bardzo nowoczesne, zautomatyzowane urządzenie produkujące blachy na potrzeby światowego rynku aluminium w różnych branżach, od spożywczej przez automotive po branżę lotniczą. Urządzenie ma bardzo duże prędkości walcowania, a nad procesem czuwają operatorzy korzystający z dobrodziejstw najnowszych osiągnięć dzisiejszej techniki, a wszystko zawarte jest w zamontowanych podzespołach. Zwijany rulon waży osiem ton i w systemie automatycznym jest transportowany poza maszynę systemem wózków i chwytaków. Walcarka posiada automatyczną kontrolę pomiaru grubości blachy w trybie ciągłym przy bardzo dużych prędkościach zwijania, a system automatycznie może wykonać korektę ustawień położenia walców roboczych. Urządzenie posiada podstację, na której wykonywana jest kontrola jakości blachy po procesie walcowania, co w zdecydowanym stopniu zapobiega wadom i brakom w wyprodukowanej blasze. Taki system zapobiega ewentualnym problemom związanym z reklamacjami produkowanego asortymentu. Jesteśmy dumni, że mieliśmy możliwość z powodzeniem brać czynny udział w tym procesie. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. w w w kropka remal kropka p l.